Się Tobie, przedwieczny Boże, którego niebo objąć nie może. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Ja proch mizerny przed Twą możnością, z wojskiem aniołów klękam z radością. Tu Stwórcy mego wiarą.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami.
I z duchem Twoim.
Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych, wszystkich parafian, wszystkich gości, wszystkich, którzy dziś przyszli, by wspólnie świętować uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, która zwykliśmy potocznie nazywać uroczystością Bożego Ciała. Witając wszystkich, serdecznie zapraszam do wspólnej modlitwy, do wspólnego świadectwa naszej wiary wobec siebie nawzajem, wobec innych. Wiary w to, że Pan Jezus zmartwychwstały, ten, który dostąpił do Ojca i który zsyła nieustannie Ducha Świętego, jest z nami, jak sam powiedział, aż do skończenia świata. Obecny jest we wspólnocie Kościoła, ludu Bożego. Obecny jest w swoim świętym Słowie, a najpełniej świętych sakramentach. W szczególny sposób w sakramencie Eucharystii, w swoim najświętszym ciele i w swojej najświętszej krwi pod postaciami chleba i wina. To właśnie dziś, w czwartek po uroczystości Trójcy Świętej, wspominamy niejako w sposób zewnętrzny ten dzień ustanowienia sakramentu Eucharystii i kapłaństwa wieczerników. Wspominamy wieczernik Chrystusa z apostołami. I my teraz z Nim, jako Jego uczniowie, z Bożym Synem, Jezusem Chrystusem, naszym Panem i bratem, jesteśmy tu zgromadzeni, by uczestniczyć w tej uczcie miłości, której On sam daje nam siebie.
Szczególny znak Bożego Miłosierdzia, szczególnie doświadczany przez nas wszystkich w tym jubileuszowym roku miłosierdzia, ale też i znak zobowiązujący nas do wierności Bogu teraz i w przyszłości, by przez świadectwo naszej wiary i życia i przyszłe pokolenia były ludźmi wiary i wierności Chrystusowi i Jego świętemu Kościołowi, bo to szczególny rok tysiąc pięćdziesiątej rocznicy chrztu naszej ojczyzny, narodu, państwowości naszej. Za to wszystko chcemy Panu Bogu dziękować, bo Eucharystia jest dziękczynieniem. Dziękować i zobowiązać się do tego, by ten wielki Boży dar przyjąć i go nieść innym. Przed nami szczególne wydarzenia. Wydarzenia związane ze Światowymi Dniami Młodzieży w Krakowie, obecnością Ojca Świętego Franciszka. Powierzamy za ten cały Kościół i naszą Ojczyznę. I to wszystko, co związane z tym szczególnym czasem. Wszystkich młodych, którzy przybędą do naszej Ojczyzny, ale i młodych naszej Ojczyzny. Powierzajmy te wszystkie intencje wraz z intencjami tymi najbliższymi.
Otwórzcie drzwi Chrystusowi, On jeden ma słowa życia. Uwierzcie Jego miłości, co wyszła na spotkanie i prowadzi nas.
Don't let your fear to hold you back. The future lies within In your hands. You are the child of peace and hope. Do not fear to make your way into the world.
Jesus, I trust in you, Jesus. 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 Podnieście głowy wysoko, zobaczcie cel waszej drogi.
Ogłosimy pamiątkę dnia, w którym nasz Pan Jezus Chrystus w Wieczerniku ustanowił sakrament Najświętszej Eucharystii, swojego ciała i Najświętszej Krwi.
Nie bójcie się patrzeć w wieczność, tam czeka na was Ojciec, który jest miłością.
Wielbiciel swojego Pana do daru, który
Jezu, ufam Tobie, Podnieście głowy.
ciałem, ciałem i krwią swojego Syna naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium.
Ufam Tobie, Nie lękajcie się.
On bowiem tej nocy, w której był wydany,
Ufam Tobie,
wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom i mówiąc:
On pierwszy nas umiłował.
Jesus, I trust in
bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
His name is Lord.
My Jesus, I trust in you, Jesus.
I trust in you.
Jezu, drogi Tyś miłością, przyjdź, daj siebie nam, duszy mojej Tyś ufnością, król mnie i Ty sam. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej, obdarz ją łaskami swymi i bądź królem jej. Jezu, Jezu, przyjdź do duszy mej.
Twoja też chwała.
Wznoszę swe oczy ku górom, skąd przyjdzie mi pomoc. Pomoc od Pana, wszak Bogiem On miłosiernym jest. Kiedy zbłądzimy, sam szuka nas, by w swe ramiona wziąć, rany uleczyć krwią swoich ran, nowe życie tchnąć. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Gdyby nam Pan nie odpuścił win, któż ostać by się mógł? Lecz On przebacza przeto i my czyńmy jak nasz Bóg.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go: gdzie chcesz, żebyśmy Ci przygotowali Paschę do Spożycia. On odrzekł: idźcie do miasta, do wiadomego wam człowieka i powiedzcie mu: nauczyciel kazał powiedzieć, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami. Uczniowie zrobili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. A gdy jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał go i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje.
Pan Syna krwią zmazał wszelki dług.
Następnie wziął kielich i dzięki uczyniwszy dał
Syn z grobu żywy wstał. Panem jest Jezus, mówi w nas duch. Niech to widzi świat. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Więc odrzuć lęk i wiernym bądź, swe troski Panu złóż i ufaj, bo zmartwychwstał i wciąż żyje Pan Twój Bóg. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni
To przykazanie ja dziś daję wam, byście się miłowali, jak ja miłuję was, byście się miłowali, jak ja miłuję was. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie. A wtedy wszyscy poznają, żeście moi, gdy miłość wzajemną mieć będziecie. Pokornie aniołów wyraża stróż, ratujesz od śmierci nas wierny lud Twój. Sławy powołujesz, raj im obiecujesz, okrzepiasz ich razem sławisz życia znój. Ty czekasz grzesznika łaskawości swej, trzeba, gdy zwierza dobroci się swej. Lecz duszę wybraną, miłością nieznaną, przyjmuje i dary oddajesz się jej. Uwolnij od grzechu i błogosław nas, niech serce przybytkiem Bożym każdy z nas. W tym życiu się stanie dla Ciebie, o Panie, a kiedyś się w niebie cieszy z Tobą wraz. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam, przyjdź my wierzymy, Zbawco nasz, przenikł Darze przyjść, jak pasterz chowa owce swe i czują Jego głos, każdy nasz nas rodzi.
Wiedzieć. Kupiłem pole, muszę wyjść i obejrzeć je. Proszę cię, miej mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł, kupiłem pięć par wołów, idę je wypróbować. Proszę cię, miej mnie za wymówionego. Jeszcze inny rzekł, ożeniłem się i dlatego przyjść nie mogę. Sługa powróciwszy oznajmił to swemu panu.
W cieniu Twoich rąk ukryj proszę mnie, gdy boję się, gdy wokół mrok. Bądź światłem, bądź nadzieją dniem, wszystkim, o czym śnię. Głosem w sercu mym, jak ręka, która trzyma mnie nad brzegiem nocy, brzegiem dni. Bądź jak skrzydła dwa, kiedy braknie sił.
W cieniu Twoich rąk, w cieniu Twoich rąk, ukryj proszę mnie, gdy boję się, gdy wokół mrok, boję się, gdy wokół mrok, bądź światłem, bądź światłem, bądź nadzieją mnie. Wszystkim o czym śnię, wszystkim o czym śnię, głosem w sercu mym, głosem w sercu mym, jak ręka, która trzyma mnie, jak ręka, która trzyma mnie, nad brzegiem, nad brzegiem nocy, brzegiem dni, bądź jak skrzydła dwa, bądź jak skrzydła dwa, kiedy braknie sił, chwyć mnie i nieś, chwyć mnie i nieś, niech niebo będzie bliżej. Tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego niech strzeże i zachowa to miejsce, jego mieszkańców i ich warsztaty pracy, a także role i urodzaje ziemskie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych, w ramionach skryć się
Pan zapłać wszystkim serdecznie, kto mówi na mszę świętą, jeszcze to zapraszam, a kto idzie do domu, to życzę dobrego świątecznego dnia, jak Ojciec Święty Franciszek mówi, dobrego obiadu, szczęść Boże wszystkim.